Kurczę, no jednak chyba kultura.
Nie, jest dobrze, jest dobrze.
No, teraz wszyscy powołują.
Słuchaj, ja mam pierwsze pytanie mam takie, czy macie karetkę, czy jest, czy karetka będzie?
No. Czy dasz radę? Właśnie tam jest więcej karetek. Jedna dodatkowo karetka, bo wiemy, że siwy włos to nie jest hipsteriada, tylko...
Karetkę, tak, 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 tak. Słuchaj, bo ja w ogóle starałem się teraz, y, mm, trochę zacząłem, wiesz, do tego trenować. Na razie osiem robię kilometrów. Stwierdziłem, że jak osiem to już pewnie dwanaście dam radę.
No to jak się w zaokrągleniu to jest to samo.
Ale y, y, to jest to samo. Ile jest w ogóle przeszkód?
Wiesz co, około pięćdziesięciu.
pięć na dwunastu kary za niedobiegnięcie?
No trochę wstyd i siara.
Ale są jakieś kanały wstydowe na przykład, że można się przechować.
No my ci zrobimy.
A okej, twierdza Modlin, więc zawsze mój dziadek tam w twierdzy Modlin stacjonował w dwudziestym roku, więc myślę sobie, że jeszcze jakieś stare plany, jeszcze stare plany jakieś mam twierdzy, więc w razie czego wiem, że w razie obciachu, wiesz, wejdę i <laughs> przeczekam do zmroku, no.
Okej. Taka sentymentalna podróż w ogóle. No tak. Że, tylko że, żebyś tam skrótem nie pobiegł, bo nie, to to nie.
Nie, bo ważne dla mnie jest, kiedy jest ten bieg dla dzieci, bo się wtedy dołączę.
Żeby było, było tak oficjalnie i żeby cię zachęcić, teraz wszyscy powołują.
Dobra, dobra. Bo to jest powołanie, tak, dobra.
Tak, tak. My tutaj powołujemy Szymona Majewskiego do startu w Runmageddonie, no i do ukończenia, prawda, bo samo powołanie to za mało, to już masz premium koszulkę, proszę bardzo.
Dobrze, no. Słuchajcie, bardzo może być ciekawie, w związku z tym yy, przyjmuję ten, te dwa nagie miecze, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Gwarantujemy.
No.
No nie no, będzie wesoło, w razie czego.
<laughs> Dobra, będzie wesoło, dobra, dziękuję.
Trzymamy kciuki, tutaj powołanie oficjalne.
Musicie mi dać jakiś